Siemanko, z tej strony Direk, witam was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj potężny content. Zrobimy sobie rozbudowę futties razy 10 z tej trzeciej najlepszej drużyny. Jeśli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę do góry i subskrypcję, bo byłoby mi bardzo miło, gdybyśmy zaczęli kolejną FIFA, ostatnią grę pod nazwą FIFA z jak największą społecznością. I oczywiście mam nadzieję, że to działa też w drugą stronę, że miło wam jest gościć na moim kanale i oglądać content, który tworzę. Możecie też dać znać w komentarzu, co ostatnio dobrego trafiliście, bo wiadomo, teraz wszystkie najlepsze karty są w paczkach, a ja was zapraszam bardzo serdecznie na oglądanie. Przepalamy sobie pierwszy skład na rozbudowę futties razy 10. Skład pierwszy, bo są dwa o ocenie 89. Tutaj karta specjalna potrzebna. No i przepalamy sobie go od razu i otwieramy. Kolejna próba przepalania tego składu, tym razem na spokojnie, bez pośpiechu. Od razu otwieramy paczuszkę. No jeśli będzie coś, to wam pokażę, jeśli nie, no to lecimy z kolejnym składem. Mamy Team of the Season! Anglia, SO, O, Cody. Kolejny składzik 89, przepalany tym razem bez żadnej karty specjalnej. Tu El Shaarawy, Koulibaly, Banega i Mukhtar. Trafienie ostatnio sobie poza wizją otwierałem trochę pików, paczek, także trzeci składzik leci na przepałkę o ocenie 88. Taki składzik właśnie przepalany. Od razu lecimy na szybkości. Mamy coś specjalnego, mamy kapitana i będzie to Koke, wymienny 91. Fajnie, fajnie, z takiej paczki. No i dobra, ostatni składzik o ocenie 87, przepalany, czwarty skład, ostatni na rozbudowę futties razy 10. Mam nadzieję, że trafimy coś naprawdę potężnego. Czas na tą najlepszą paczkę przygotowaną na dzisiejszy odcinek. 10 piłkarzy z trzeciej partii futties. Lecimy. Nie przedłużam, po prostu otwórzmy. Liczę na coś potężnego. Mamy Team of the Season. Nie, Banega. <laughs> Kurwa. No Banega, ale pamiętajmy, tu jeszcze w tej paczce w środku może być naprawdę potężnie. Zobaczmy, co będzie w środku. Jest Coutinho 94. Bardzo dobrze, bo on jeszcze trzyma cenę i na pewno jakoś go połączę. No ale reszta, no tak średnio. Myślałem, że coś lepszego się uda trafić, no ale zobaczmy, ile ten Coutinho kosztuje. Dobra, myślałem, że on jest więcej warty. Myślę, że paczka bardzo, ale to bardzo słaba.
No niestety, jak widać, nie mogę wejść. <laughs> Siemanko ponownie, witam was kolejnego dnia. Naprawiono już serwery. <laughs> Z tego co widziałem, to jakoś o 11 wczoraj ogarnęli te serwery, czy jakoś przed 11. No ale z racji, że nie zdążyłbym wczoraj zmontować tego filmu, no to po prostu sobie zostawiłem na dzisiaj na spokojnie. I w ogóle doczekałem się po prostu, nie? Powiem wam teraz. Jak zawsze wchodziłem, nie wiem czy zauważyliście, ale zawsze na transferach była dwójka. Bo miałem w celach transferowych miałem dwa non-rare'y takie i one się zbugowały i zawsze nie mogłem ich usunąć, w ogóle nic nie mogłem z nimi zrobić. I dzisiaj wchodzę właśnie teraz, patrzę, nie ma nic. Naprawili to, kurde. Czajcie to po prawie roku, bo mi jakoś to na początku FIFA się stało, że miałem to zbagowane, nie? No po prostu... Nie, ja przepraszam, ale brawo, udało im się w końcu. Plusem tego, że nagrywam to kolejnego dnia, dogrywam tak właściwie, jest to, że otworzymy sobie dwie paczki 85 razy 10, no bo codziennie wychodzi powtórka. Ja zdążyłem wczoraj zrobić to sobie w pracy, <laughs> to SBC, przed 19. Jedziemy. 10 razy 85 plus. Coś potężnego. Proszę bardzo, no Team of the Season, często mi to wyskakuje i Laporte o 94. No fodder, git, ale my chcemy czegoś lepszego, coś grywalnego w końcu. Bo ostatnio Kante tylko dostałem. Jest Ribery! Uuu, oh yeah! On chyba jeszcze z pół miliona kosztuje, albo więcej mi się wydaje. Ale oczywiście mogę się mylić, bo wczoraj też na tego Coutinho się tak napaliłem, ale on kosztuje chyba niecałe 50 tysięcy, jakby nie mniej. No jeszcze Gelson Martins, no chociaż mam Bale'a, to mi się nie przyda. Ale foderowo ta paczka taka, no nie bardzo, ale Ribery, sprawdźmy ile kosztuje. No, ponad 400 tysięcy jeszcze Ribery chodzi, także wow. No i tak w ogóle to mamy dzisiaj czwartek, a ja sobie postanowiłem ostatnio wbić w Rivalsach te nagrody ulepszone, co prawda tylko jestem w piątej lidze, no bo ja w ogóle, ja już mówiłem w jakimś tam filmie, czy tam nawet w niejednym, że ja po prostu mało gram i dlatego jestem tak nisko. No ale odbierzemy sobie za 10 minut, zagrajmy sobie meczyk i odbierzemy nagrody za Rivalsy. Jeszcze wam powiem przed meczem, bo mam teraz niecałe 50 tysięcy na koncie. Wczoraj sobie w pracy tak siedziałem i zrobiłem sobie, tam wyszło jakieś SBC, głosowanie, jakiś dzień głosowania czy coś i ten. Lecimy z meczem. Ronaldinho Będzie tutaj grał, no bo nie chce mi się grać Kylianem już. No, wypowiadałem się w ostatnim odcinku coś tam o nim. Także Ronaldinho sobie na 6 zgrania leci, Ribery wsadzony i no i lecimy. No i zrobiłem sobie to SBC, tam złota paczka piłkarzy Prime była. I sobie otworzyłem wymienna Radomiak, czyli z Polakiem gramy, spoko. I trafiłem tam Daniego Alvesa, Teo wsadzony na lewą obronę zamiast Cancelo, żeby Ribery miał pełne zgranie. Ale myślę, że sobie poradzi. Wow, wow, wow. No i właśnie, tak jak mówiłem, Teo Hernandez i przed chwilą pięknie odebrał piłę. Ej, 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 ej. Kurde. Ruud Gullit wrzuca piłeczkę i pięknie! Pięknie na zielonce. Znowu Gareth Bale, tak jak w ostatnim odcinku. Strzela pierwszą brameczkę z główeczki. <laughs> Wow, ale piękna zielonka siadła. Dobra, jest Ruud Gullit. Teraz podanie do Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho. Podanie, czy Ribery do tego dojdzie? Ruud Gullit. Ribery. Ribery. Ribery! Co porobił Ribery? Oh my... <laughs> Ojej, widzieliście tą akcję? Nie, no to było... Normalnie jak prosto zrobiłem jakiś, nie? Masakra. Ribery na 2-1, pięknie. No N'Golo, nie możesz tak łatwo te... Co Alisson zrobił? Czemu on do tego nie wyszedł? Ojej, no znowu odbiła się od ręki Alissona. Aj no. Kurczę, przesunąłem się, no niestety, 4-2. <laughs> Rzut karny jeszcze, co ja robię? Jest, dobrze Alisson, pięknie. Ole mnie teraz opluł, ziomek. No niestety, przegrywamy 6-2, troszeczkę za bardzo zlekceważyłem tego przeciwnika. Leci skład na drugą paczuszkę, Laporte, Sinistera i Depay, tylko z takich wyżej ocenionych, no to jeszcze Handanović, no nieważne, przepalamy po prostu ten skład. Startujemy! Druga paczka, 10 razy 85+, plus. Czy mamy kartę Team of the Year? A nie, Jorginho! 97, wow! Nie no, jeśli chodzi o fodery, bo myślę, że on nie jest teraz już drogi, ale 97 oceny ogólnej, wow, nie no, co dzisiaj w ogóle za trafy lecą? Co będzie w środku? Felix?
Milito. Wow, no jeśli chodzi o fodery, to nawet fajnie, fajnie. Tylko jedna karta 86, 87, reszta powyżej 90, 90 plus. Zobaczmy, ile ten Jorginho kosztuje. No, 70 tysięcy. Pykniemy sobie jeszcze jedno spotkanie, po spotkaniu jeszcze coś tam zrobimy. Chcę zobaczyć, jak ten Coutinho śmiga, także poleciał sobie tutaj. Wszyscy na pełnym zgraniu oprócz Ronaldinho. No i lecimy. Mamy składzik Lian Pijama. Nie wiem, czy to Polak, ale... No i niestety, 1-0, tak jak w poprzednim meczu. Hazard. Pięknie! Frank Ribery chyba na czerwonym uderzył, ale to jest nieważne. Mamy brameczkę. To Ronaldo. Si, dobry zwód. Cristiano Ronaldo. Ribery. Tak jest! Pięknie, ale bramkarz, no wiadomo, wylał się, myślę. Piękny lobik. No akurat loby w tej grze siedzą mi, tak szczerze często. Dobre Alisson. No chociaż ten... Nie! Co ja odwaliłem, Boże! Nie, no nie wierzę. <laughs> No nie wierzę, nie? I can't believe it. Dobre. No i <laughs> Jezu, kolejna dobitka. Nie, to już jest irytujące strasznie, nie? Ja nie mogę, nie? Już chciałem mówić pięknie. Ciężko było, no trochę ci było ciężko, no niestety. No jedyny plus ta bramka Ribery'ego w pierwszym meczu fajna naprawdę. Właśnie, przepraszam, zapomniałem, że mieliśmy otworzyć te nagrody co Division Rivals. No ale dobra, biorę sobie właśnie teraz je. Wszystkie niewymienne paczki, no potrzebuję foderu albo po prostu spróbujmy coś trafić dobrego, grywalnego znowu. Ribery już poleciał, ale może coś jeszcze, no cóż, no. Powiedzmy, że nam mało, trafmy coś jeszcze. Zacznijmy sobie od złotych paczek rzadkich kart. Najpierw pierwsza. Jest Inform, jakiś lepszy. I Ginter 87, no niestety, ale go mam już. Mamy Team of the Season. I będzie to Mitrovic 94. Good fodder, pięknie. Coś jeszcze? I Casemiro. Tylko ekrany.
Wan Bissaka 8-3, no dobra. Tym razem nic. No i niestety, tylko banery. Będzie to Azpilicueta. Ostatnia paczka na dzisiaj. Czy dostaniemy coś potężnego? No niestety nie. Dostaniemy tylko Icardiego. <laughs> Mówiłem, że ostatnia paczka na dzisiaj, ale to była paczka. Zrobię jeszcze dla was pika 86+. No specjalnie dla was na koniec, żeby was fajnie pożegnać. Mam nadzieję, że docenicie to solidną łapeczką do góry. Przepalamy ten składzik i zobaczmy, czy uda się coś jeszcze dzisiaj trafić na sam koniec z tego pika. Otwieramy. 1 z 4, 86+. No tylko foder niestety. Na dzisiaj będzie to tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No jedyny niedosyt, którym mógł zostać, to jedynie po tych meczach, ale reszta była bardzo, bardzo dobra, bo dużo fajnych foderów wpadło. Frank Ribery. Do FIFA 23 jeszcze jakieś 7 tygodni. Ja już się naprawdę nie mogę doczekać. Mam nadzieję, że wy też, ale zanim FIFA 23 to jeszcze czekam na rozbudowę 85x10 powtarzalną. Wtedy będziemy lecieć totalnie z contentem. Będę robił pełno tych paczek. No i różnych innych, no nie wiem, ikony, piki, wszystko. No co będzie, to będę robił po prostu. A później już oczekiwania na FIFA 23, edycja Ultimate zakupiona, także 27 września. Mam nadzieję, że uda mi się pierwszy odcinek wrzucić od razu w pierwszy dzień, kiedy będzie premiera. Maksymalnie w drugi, ale będę się starał w pierwszy. W porządku, tak więc ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia lub wieczoru. Trzymajcie się, pozdrawiam. Siemanko.